Wiosna, lato, jesień czy zima? Dla zmotoryzowanych nie ma to znaczenia. O każdej porze roku przytrafić się może przykra sytuacja, podczas której zbawienna może okazać się kamera samochodowa, bo przecież nie zawsze sprawca kolizji się do niej przyzna, a tak możemy mieć niepodważalny dowód. Dzisiaj zatem przedstawię Wam dziesięć najlepszych kamer, którym bez wątpienia warto się przyjrzeć. dziesięć. Prido i siedem Pro. To zestawienie zaczynamy od kamery, której być może jeszcze nie znacie. Jest to Prido i siedem Pro. Kamera wyposażona w czujnik przeciążeń i w automatyczne zabezpieczanie nagrań wideo. W kamerze mamy dostęp do plików poprzez Wi-Fi, zapewniając sobie możliwość połączenia z darmową aplikacją z dostępem do nagrań z poziomu telefonu. Rozdzielczość to dwanaście milionów pikseli i kamera posiada też elektroniczną stabilizację obrazu z obiektywem szerokokątnym. dziewięć. Tracer Mobi Mirror. Jedna z najtańszych kamer tego zestawienia, która rejestruje obraz w rozdzielczości Full H D przy dwudziestu pięciu klatkach na sekundę. Podgląd tego, co dzieje się z tyłu, z kolei mamy w rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. Przednia kamera to sto siedemdziesiąt stopni szerokości nagrywanego obrazu, natomiast tylna sto dwadzieścia. Mimo że nie jest to kamera typu high level, to jej cena może okazać się kluczowa, jeżeli chodzi o wybór pierwszej kamery do samochodu. osiem. truecam H siedem. truecam H siedem to kamera, która bez wątpienia przypomina kamerę Xiaomi siedemdziesiąt M A I Smart Dash Cam. Jest ona niewielkich rozmiarów i bardzo kompaktowa. Nie ma ona również wyświetlacza jak w przypadku Xiaomi. Tu jej obsługa polega w pełni na obsłudze poprzez aplikację. Małe wymiary i dyskretna konstrukcja sprawiają, że kamerę można zamontować niemalże wszędzie. Nagrania gromadzone są w rozdzielczości dwa i pół K przy nagraniach z maksymalnym kątem wynoszącym sto czterdzieści stopni. siedem. Garmin Dashcam Mini. Jedna z najmniejszych kamer tego zestawienia, Garmin Dashcam Mini. Kamera nagrywając w rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt przy kącie widzenia wynoszącym sto czterdzieści stopni. Mała i dyskretna kamera pozwala nagrywać w pełni zautomatyzowane nagrania. Należy tylko pamiętać o tym, by włożyć do niej odpowiednią kartę microSD. Ta musi być co najmniej o pojemności ośmiu gigabajtów i przy tym warto zwrócić uwagę na jej klasę. Najlepiej używać klasy dziesiątej. Sam się o tym kiedyś przekonałem. Niektóre kamery na przykład z klasą czwartą w ogóle nie będą rejestrowały obrazu, więc uważajcie. sześć. lamax S dziewięć Dual. Oto kamera, która wymienia wsteczne lusterko samochodowe na wideorejestrator. Prawie dziesięciocalowy dotykowy ekran i sterowanie głosem sprawiają, że korzystanie z urządzenia może być przyjemne. Widok z przedniej kamery nagrywany będzie w stu pięćdziesięciu stopniach, a tylny w stu trzydziestu. Kamera niestety, no ale jednak, rozpoznaje dwanaście komend w języku angielskim. Warto jednak nadmienić, że kamera posiada w sobie bazę fotoradarów, co może dla niektórych nieużywających Janosika być przydatną rzeczą. pięć. XBLITZ PartView dwa.
To jedna z ciekawszych kamer tego zestawienia, XBLITZ SparkVue dwa. Kamera oferująca format Full H D, czyli rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia razy tysiąc osiemdziesiąt. Przekątna ekranu tej wbudowanej kamery w lusterko wsteczne to siedem cali. I uwaga, jest to lusterko w pełni dotykowe. Do dyspozycji są tutaj dwie kamery, przednia i tylna. Dzięki tym dwóm urządzeniom możliwa jest rejestracja zdarzeń z najbardziej newralgicznych miejsc samochodu. Urządzenie najlepiej zamocować dzięki gumkom montażowym dołączonym do zestawu, które mocuje się do zwykłego lusterka wstecznego. Jeszcze jedno słowo o trybie parkingowym, czyli trybie, który spowoduje, że urządzenie w przypadku wstrząsu spowodowanego na przykład stłuczką na parkingu zacznie samo rejestrować obraz. Jest to bardzo przydatna funkcja. cztery. Xiaomi siedemdziesiąt M A I jeden S. Wcześniej wspomniałem o Xiaomi, zatem oto ono, odnowiona kamera siedemdziesiąt M A I Smart Dashcam jeden S. Sam kiedyś używałem takiej kamery. Ta wyposażona jest w diodę L E D sygnalizującą włączenie, wyłączenie i nagrywanie przez kamerę. Rozdzielczość obrazu to Full H D tysiąc osiemdziesiąt p. Kamera nagrywa z kątem równym sto trzydzieści stopni. Jest ona wyposażona w czujnik wstrząsu oraz moduł Wi-Fi. Wszystkie akcje związane z kamerą należy wykonywać korzystając z aplikacji. trzy. XBLITZ Go dwa. XBLITZ Go dwa to udoskonalona wersja wideorejestratora XBLITZ Go. Nowa wersja pracuje na procesorze od Huawei'a, zapewniając dużą moc obliczeniową. Sama kamera obsługuje rozdzielczość na poziomie dwa i siedem K. To dokładnie tyle samo, ile moja kamera sportowa Hero GoPro dziewięć z dodatkowym obiektywem. Kamera dysponuje bardzo dużym kątem widzenia, jest to sto siedemdziesiąt stopni, co czyni ją niesamowicie uniwersalnym sprzętem. Filmy można nagrywać z sześćdziesięcioma klatkami na sekundę, zapisując je na karcie pamięci o maksymalnej pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Warto dodać, że rejestrator korzysta z matrycy marki Sony, co zapewnia płynny i dynamiczny obraz. dwa. Viofo A sto dziewiętnaście V trzy. V trzy to odświeżony model zwykłej A sto dziewiętnaście. Są dwie odmiany tej kamery, z modułem G P S oraz bez niego. Kamera nagrywa w rozdzielczości dwa i pół K oraz posiada ekran do podglądu tego, co aktualnie się dzieje na drodze. Kamera może nagrywać w trzydziestu klatkach na sekundę, a za przetwarzanie obrazu odpowiedzialne jest Sony. Mamy tutaj trzy tryby do wyboru podczas nagrań. Autodetekcja ruchu, nagrywanie poklatkowe i nagrywanie z obniżoną jakością. Fajna kamera dla niewymagających. jeden. XBLITZ V trzy Magnetic. XBLITZ V trzy to kolejna odsłona znanej serii kamer. Trójka to rejestrator, który nagrywa w rozdzielczości cztery K. Jak sama nazwa wskazuje, urządzenie posiada magnetyczny uchwyt, w który wbudowany został przez producenta moduł G P S. Ten odpowiedzialny jest za zbieranie informacji takich jak prędkość poruszania się pojazdem i jego położenie na mapie. Oczywiście nie brakuje tutaj takich opcji jak Wi-Fi z możliwością podglądu aktualnie rejestrowanego obrazu i pobierania nagrań, czy też G-sensora, czyli czujnika, który zabezpieczy dane w momencie wystąpienia kolizji. W kamerze zamontowano aż sześć soczewek, a sam kąt widzenia to sto pięćdziesiąt stopni.
To wszystko w tym odcinku. Jeżeli odcinek podobał Wam się, dajcie łapeczkę w górę i zajrzyjcie do linków z opisu. A tymczasem ja żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Cześć!